W poprzednich dwóch odcinkach po wbitym SSL-u zaczęliśmy naszą drogę do 2000 MMR. Na chwilę obecną mamy 1972 punkty rankingowe i przy dobrych wiatrach kilka gierek dzieliłoby nas od rankingu z dwójką na czele. <laughs> A teraz przejdźmy do rzeczywistości. W dzisiejszym odcinku zobaczycie Arabów z Arabii, z Arabami, z Arabii w Arabii, z Arabami, Arab, rap, Arab, Arab, pap, pap, pap. Zaufajcie mi, im głębiej w las, tym gorzej, także oglądajcie odcinek do samego końca. To jest pierwszy odcinek, w którym mi psycha siadła i zacząłem coś pisać na czacie do ludzi. Także zanim przejdziemy do tego majstersztyku, mam dla was bardzo ważne pytanie. Czy ty też masz już dość bezmyślnej pracy? Dość korków? Nie możesz znaleźć spokoju w domu? Czujesz się zwyczajnie? Nie zgadzaj się na zwykłość, zostań legendarny. Zacznij swoją nową przygodę w grze Hero Wars. Jest to darmowa gierka na telefon oraz komputer typu RPG, w której możecie rywalizować z innymi graczami, ubijać bossy sami, ubijać bossy ze znajomymi, grać areny i wbijać najwyższy ranking oraz wciągnąć się w tryb kampanii i zgarniać potężne nagrody. Deweloperzy gierki, w przeciwieństwie do naszych, słuchają swojego community, dlatego gierka jest stale aktualizowana i nic dziwnego, że do tej pory uzbierało się w niej ponad 100 milionów graczy. Warto dodać, że gra jest dostępna również w wersji przeglądarkowej. Tak na marginesie dla nowego gracza przypada 5 najlepszych bohaterów w gierce, 600 szmaragdów oraz 30 tysięcy złotych monet. Udowodnij innym, że to ty jesteś najlepszy. Wejdź do gry koniecznie z linku w opisie lub zeskanuj kod QR i pokaż, kto tutaj wymiata. A my sprawdźmy, kto w tym odcinku będzie wymiatał. A na starcie dostajemy w enemy dwóch Arabów, Lumberjack i Nymo, także no przejdźmy do tego pięknego spotkania. No a w mojej drużynie i dostajemy podanie myk na plecki, które niestety schase'ował nasz rywal, strzelił na 1-0, także no cóż, peszek, orzeszek, trafiło nam się tak, a nie inaczej w pierwszej akcji i zobaczmy, bo Noam będzie podawał do naszego rywala, także zaczynamy zabawę. Czy wy też słyszycie tą muzykę? Oj, wy też słyszycie tą muzykę! Nie no, bez przesady, zaczekajmy, zaczekajmy jeszcze chwilę. To dopiero 2-0, prawda? Noam teraz podjedzie do tej piłki, no trochę za wolno przy tym kick-offie <laughs> zachował się mój teammate, ale bronimy to finalnie, jeszcze dobitka Nymo, no ale my oczywiście pokazujemy się z jak najlepszej strony, bronimy to wszystko, no i mamy jeszcze szansę na to, aby zaistnieć w tym spotkaniu. Lumberjack teraz z podaniem do Nymo. <laughs> No nic, no zdarza się i tak, no czasami słupek nas może zabić, otruć, a tymczasem Noam z podaniem do środka i będziemy mieli no 2-1. Przejdźmy do kolejnej akcji, ponieważ Lumberjack już prowadzi tutaj piłkę, będzie zagranie do środka i dzięki niemu mamy fajny 1v1 na Nymo, także zobaczcie, no niestety piłka mi uciekła, ale naprawdę sytuacja była fajna, strzelecka, tymczasem mój teammate traci piłkę, musimy się ratować jeszcze takim preflipem, na całe szczęście wszystko bronimy, weźmiemy sobie setkę z mida, no i teraz to będzie jedna z tych akcji, w których faktycznie mogę pochwalić teammate'a. Zobaczcie, jak świetnie odryblował naszego rywala. 2-2, jeszcze Noam prowadzi piłkę i zobaczcie, rywal prejumpuje, ja nie wiem, jak Noam tego nie słyszał, żeby szybko zareagować. Bounce od cornera, który autentycznie nie był do przeczytania i niestety tracimy bramkę, no ale zobaczcie, bo w ich ofensywie bumpik jeszcze z fejkiem, 3-3, złapany kontakt, złapany remis i fantastycznie oczywiście wróciliśmy ponownie do tego spotkania. Noam teraz przywalił tam w ścianę, no ale my oczywiście utrzymujemy presję, jeszcze z podaniem do środka, dominacja genetyczna, Noam ze strzałem i mamy 4-3.
No ale na klipie widzimy kick-offa, więc wy już wiecie, że albo my, albo oni strzelą bramkę. Lumberjack przy piłce, więc sytuacja jest już chyba oczywista. Niestety przeszedł nas dwóch, podanie do swojego teammate'a i Nymo no, wykończył to formalność. Gościu w ogóle się mnie pyta, czy mam jeszcze live'a. Ładnie odpisuje, że nie. Gość pisze aha, okej, no nic się nie dzieje. Normalna akcja. Nymo teraz z podaniem na backboard do naszego teammate'a, no ale mój ziutek nie strzelił tego i teraz bez bicia przyznaję się, że mój błąd. Challenge'owałem jako last man 5-4 dla rywali, ale wy wiecie, że ja się odkuję, wy wiecie, że ja nie dopuszczę do tego, żeby mój błąd spowodował przegraną w tym spotkaniu, także Noam w powietrzu z podaniem do mnie, no i pięknie mijamy Nymo na 5 do 5, 15 sekund do końca, pokazuję wam kick-offa, Lumberjack z fejkiem, no ale oczywiście, że ja się nie daję, takie rzeczy, synu, to może w 2017. Teraz wystarczy, żeby Noam tylko zrobił shadow defense, ale o Boże, o kurwa, dlaczego Noam pojechał po setkę? Nie no. <laughs> Błagam was, no nic, no ta mina mówi wszystko. 6 do 6, przechodzimy do... Chociaż nie, nie przechodzimy do overtime'u, proszę państwa, pokazuję wam kick-offa, wy wiecie, co to oznacza. No dobra, żarcik. Przechodzimy do overtime'u. Ja oczywiście opływowa pozycja, taki tak zwany Adam Małysz został zagrany, no i Noam w defensywie przebija nad Lumberjackiem. Ja strzelam ze względu na to, że bałem się, że Nymo, jako iż jest pięknym naszym Arabem, challenge'uje to na raz. I Noam, mój drodzy, z airdragiem, który wypuścił piłkę, spinczował i Lumberjack zestrzelił. Ja nie miałem jak w ogóle do tego cofnąć, także... No, pięknie tutaj nam zadedykował takiego pincha za plecy, który, no co mogę, no się rozciągnę. Po tym meczu nie queuowałem od razu, tylko pograłem chwilę free play, żeby zawodnicy z poprzedniego meczu znaleźli już swoje gierki, no żebym trafił na jakieś nowe lobby. <laughs> Trafiamy na Noama, dwóch Arabów ponownie, Inefable też na marginesie jest właśnie Arabem, no i mamy takiego pięknego kick-offa, na którym walczę o życie. No finalnie wywalczyłem tego żywota i co by nie mówić, odcinek, znaczy no odcinek, ten meczyk zaczyna nam się naprawdę pozytywnie. Strzelamy na 1-0 po podaniu Noama. Zobaczcie, kolejna sytuacja ze strzałem i teraz Noam formalnością będzie... <laughs> Tak, no może nie dla niego byłaby to formalność, także jeszcze Noam w defensywie i... Tak, no ale może przy... Wy słyszycie tą muzykę, oj, wy wiecie, że odcinek właśnie się zaczyna. Nie, no dobra, no zaczekajmy jeszcze chwilę, może się rozkręci cała impreza. No on przejmuje piłkę, będzie prowadził jakąś akcję z podaniem, no i proszę bardzo, mamy 2 do 2, więc fantastycznie nasz teammate pograł. Może ja to naciągam tak naprawdę, może nie jest aż tak źle. Nymo teraz przebija piłkę i zobaczmy, bo no nie jedzie, nie no czekajcie, czekajcie, stop, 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 stop. Czemu on tu czeka? Na co on czeka? Tam nawet nie ma boosta, on nawet nie ma co tankować w tej sytuacji. To jest tak bardzo absurdalne. Jeszcze wsteczny wrzucił.
Witam, witam was, moi drodzy, w pięknym odcinku, w którym no oczywiście musi lecieć Darix, musi lecieć ta nasza kultowa muzyka. No i zobaczcie, bo po tym podaniu i po tym strzale ja zdechłem, ja już nie wiedziałem, co ja mam zrobić w defensywie. Pierwszy forfeit idzie, ale no ja próbował jeszcze kleić jakąś akcję, tutaj fajne podanie do Nymo i zobaczcie ten piękny fake, idealnie to zrobiłem, wyciągnąłem jednego rywala, drugiego, no a pomaga nam, więc podaję piłkę do rywala. No dobra, clearnąć, musiał clearnąć piłkę, już tak nie mówmy, ja oczywiście wybijam, no i teraz 12 boosta, rotuję, wezmę sobie setkę, nie zdążę do tego strzału, no a na całe szczęście robił Squishiego, więc też nie zdążył, dajemy forfeita, przegrywamy to spotkanie. I przed kolejnym meczem odczekałem chwilkę, żeby znowu nie trafić na tych samych patałachów, ale na przekór oczekiwaniom klienta, witamy, witamy w Rocket League'u! I już pierwsza sytuacja defensywna, Nymo tutaj, no dał bumpa rywalowi, ja ze Squishiego ratuję tą całą sytuację, przechodzimy do kolejnej sytuacji, wywieram jakąś presję, zero boosta i zobaczcie, jakim triczkiem w ogóle zagram teraz piłkę do Nymo, no to mi się naprawdę podobało, z uśmiechem na ustach teraz to wszystko opisuję, a Nymo ono misuje piłkę z backboarda, ale spokojnie, wyprowadzamy akcję, wiadomo, będzie zgranie do środka, ale będzie ono ryzykowne, więc raczej fajnie jakby nasz <laughs> jakby nasz teammate nie leciał po tą piłkę, ale oczywiście jesteśmy w Europie, Arabii Saudyjskiej, takie łamane tutaj, mamy kolejny kick-off, no i obserwujmy tego kick-offa, bo tutaj wzięty został mi boost, jeszcze dostaję bumpa, Nymo sam w defensywie, więc jeżeli nie wybroni, no to wiadomo, nie będzie to jakaś... Czekaj, czekaj. Gość single jumpa zrobił! Single jumpa, on nawet bumpa nie dostał, chciałem już powiedzieć, że to nie będzie jego wina. No ale dobra, utrzymujemy jakąś tam presję i Nymo teraz... Aj, jebał to pies, kogo to w ogóle interesuje? Jeszcze Nymo tam po kick-offie, weźmiemy sobie stąd setkę. Nymo teraz ze strzałem, z szansą jakąś na strzelenie gola. Ja tutaj dobijam, no i moi drodzy, raczej będzie Shadow Defense. Shadow Defense. Poszło z dymem, 4-1. Ale moi drodzy, słuchajcie, 3 minuty do końca tego spotkania, 3 bramki do nadrobienia i mimo że mamy cymbała w teamie, jest to w jakiś sposób wykonalne, także w tym momencie cały czas będziemy grali na 100%. Podajemy do środka, szukaliśmy bumpa i Nymo na całe szczęście ze strzałem łapie kontakt, mamy 2-4. Nymo ponownie airdraga robił, no i będziemy musieli cofnąć do defensywy. Nieprzyjemna sytuacja, którą bronimy i to jeszcze pinchem, także fajnie oddalona akcja, ale cały czas jest narzucana na nas presja. Jeszcze wjedziemy na backboard i Ineffable to wszystko przebije do lewej, Nymo nie trafia w piłkę, no ale weźmiemy sobie boosta i teoretycznie mamy wszystko pod kontrolą. Jeszcze Nymo z clearem, bardzo dobre 50 z mojej strony i Nymo ze strzałem na 3-4, więc już jest różnica jednej bramki. Nymo jeszcze w powietrzu, no my wiemy, że Arabia Saudyjska ma dobre mechaniki, że cały Middle East potrafi mechanicznie, tylko po prostu myśleniowo nie nadrabiają. Teraz zostałem sam w defensywie i nie było mocnych na ten czołg. 3-5, znowuż dwie bramki straty, no ale my będziemy do tego wracali. Dobry challenge z mojej strony, dobry save'ik, no i oczywiście w powietrzu wy możecie już typować, co tutaj będzie zagrane. Aerial bumping na 4-5, 29 sekund do końca, mamy kick-off. Weźmiemy sobie mid boosta, jeszcze Nymo z zagraniem do środka, no i teraz to wszystko będzie zależało od tego, jak ja zagram. I mamy remis, złapaliśmy to, będziemy przechodzili do overtime'u. No i zobaczmy, akcja w overtime'ie, Nymo został sam, widzi, że ja...
Ja pierdolę, to jest niewiarygodne, to jest niewiarygodne, naprawdę, żeby zagrać takie coś, ja po takim comebacku zagrać all-in, all-in w defensywie, no ale dobra, no przejdźmy do następnego spotkania. Abdulaziz, Nymo, co to? Ja pierdolę. Jeżeli ktoś jeszcze miałby pytania, dlaczego frustrują mnie zawodnicy Middle East, to zobaczcie, że Nymo prejumpował piłkę już 2 lata temu, tylko po to, żeby sobie polecieć. Abdulaziz jako last man to challenge'uje, Noam już pogubiony, oczywiście kolejny challenge od Nymo, uga buga piłka i do przodu. Zaraz zobaczymy, jak Nymo Abdulaziz we dwóch w tym samym kornerze, w ogóle nie ma tam defensywy, ja się wywracam. Kurwa, co tu się dzieje, ludzie? No jeszcze przebitka, no weźmiemy sobie setkę, Abdulaziz teraz przed szansą na to, żeby wyprowadził, ale fantastyczny flick jeszcze z bumpikiem, tak, tak, piłka od poprzeczki, mnie wywiozą do Choroszczy, do Wariatkowa, naprawdę po tym wszystkim, ale no widzimy, że mamy już normalną akcję i wszystko nam się uspokoiło, żartowałem, nic się nie uspokoiło, teraz to zobaczycie dopiero kwintesencję, Abdulaziz już pre-jumpuje, więc jako że mam więcej niż 2 IQ, podaję do Noama, no i wszystko się kończy strzałem na 1-0, ale no spokojnie, przecież to nie byłby koniec tego meczu, bo Noam zagrywa tak samo, Nymo teraz ze strzałem jakimś nie wiem, co się dzieje, Noam przed szansą na jakiegoś airdraga, ale jest to tylko i wyłącznie podanie do Abdulaziza, więc ponownie to my będziemy uspokajać tą akcję, to my weźmiemy piłkę do siebie i ją wyklirujemy, no ale finalnie Abdulaziz przejmie jakiś double z Noamem, znowuż będziemy musieli clearować, oddalić całą sytuację. Noam jeszcze przed szansą na to, żeby oddać strzał, Abdulaziz już to prejumpował, spokojnie, no chyba nie myśleliście, że on odpuści jeszcze tego airdraga, ale przejdźmy do sytuacji ofensywnej, wystarczy, że mój teammate pierdnie i ta piłka wpadnie, ale <laughs> ho, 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 on najpierw dotknął piłkę, później zrobił flipa i przez to tracimy. No ja stapowałem już pytanie, mi już psycha siadła, mamy 15 sekund do końca, Nymo jeszcze z przebiciem mojego teammate'a i Abdulaziz nie trafia na pustą, ja nie wiem naprawdę, gdzie jestem. 9 sekund do końca, 8, 7, Nymon, przepraszam, Noam prowadził akcję, Nymo w powietrzu. Wiemy, że to się może skończyć tragicznie, jeżeli tego nie sprejumpuje. Na całe szczęście overtime i patrzcie, kick-off na overtime, nie uwierzycie własnym oczom, ale tak, oddaję strzał, tak, zwyciężamy ten mecz. Ja sam nie wierzę, oglądając to wszystko, a wiem, że już to rozegrałem i następne spotkanie trzech Arabów w teamie. <laughs> Ja pierdolę. Vader Amazing i Abdulaziz. No moi drodzy, weźmiemy sobie teraz setkę z cornera. Lord Wifon jeszcze będzie przed szansą na strzelenie, ale finalnie podajemy do Nymo. No i zobaczcie, jak pozytywnie nam się zaczyna cały meczyk. No ale koniec pozytywów. Weźmiemy sobie setkę z defensywy, jeszcze to obronimy. No ale nasi zawodnicy z Middle East nas uduszą. Będą tak naciskać, żeby wycisnąć z nas wszystkie soki. Jeszcze Abdulaziz, tu przebicie, tutaj szuka bumpa, Lord ze strzałem.
Ja już pogubiony, 15 boosta, save'ik, no dobrze, no jakoś tam zażegnana sytuacja, żartowałem, Nymo minął jednego, Lord oczywiście już naciska drugi, myk, Abdulaziz mnie bumpuje, ja se skaczę, fajnie wszystko, jeszcze Abdulaziz z challenge'em, demo na Nymo, ja już nie wiem, co się dzieje, challenge'uję tą piłkę, ale Abdulaziz, fantastyczny challenge i ostatecznie jesteśmy w stanie odsapnąć. No nie, no bez przesady, Lord już pyk w powietrzu, Nyma z zagrywką na corner, ja zostanę w defensywie, no żeby ubezpieczać nasze tyły, no czekamy, Abdulaziz znowu leciał mi na bumpa, no chyba nie jest w tym nic dziwnego. Challenge z Lordem, ale nasz Abdul ponownie dołączy się do całej akcji. Ja wziąłem sobie setkę, dostaję bumpa, Nymo sam w defensywie. No i co z tego, że clearnął, skoro clearnął to pod koła Lorda, także challenge, piłka odbita na corner, Abdul już tu będzie jeszcze ze strzałem, no to pomożemy naszemu teammate'owi, jak zresztą przez całe kurwa to spotkanie. Clearujemy, ale Abdul już w powietrzu, więc znowu mamy strzał. Jezus Maria, ja już nie nadążam nad tym, co się dzieje. Abdul ze strzałem, jeszcze kolejny clearek na pomocy, uduszę się tu. Weźcie mnie stąd, weźcie mnie stąd. Rotujemy do defensywy, no rotacja jak rotacja. Lord próbował jeszcze naciskać, sfejkujemy, będziemy wyprowadzali sytuację, no i finalnie w końcu mam jakieś 1v1, które no kończy się strzelecko, 2 do 1, Nymo nam pomógł, teraz Nymo jeszcze w powietrzu, przed szansą na strzał, no i o dziwo Lord ze swojakiem i chyba nie spodziewaliście się tego, że Abdul po tym misplayu dają forfeita, wygraliśmy to, wyczajcie, wygraliśmy ten mecz, euforia niesamowita, spotkanie zwyciężone, znowu wracamy na dobre tory. <laughs> Tak. I koniec dobrych torów. Przypominam, że jeżeli jest piłka, której Europejczyk nie prejumpnie, to Abdulaziz już do niej 2 lata temu wyskoczył, także <laughs> no witam oczywiście na naszym pięknym europejskim lobby, w którym ponownie gościmy zawodników takich jak Abdulaziz, Allah, Malach, Fahad, Sahat, Serahat. Witam, witam i o zdrowie pytam, a tymczasem Nymo, tak, dobrze, dobrze mieć dobrych teammate'ów. No, wyrotujemy sobie do defensywy, Nymo z challenge'em wbił się gościowi w beret, w ziemię, no i teraz czekamy w defensywie, Nymo z rotacją, fajny taki pinczyk, który powoduje, że Noam klepie nam pod poprzeczkę na 1-0. No zrobić nic nie mogłem, ale nadzieja cały czas była, zobaczcie tą wywieraną presję, myk, zagranie o sufit, będzie strzał i gdybyśmy cały czas tak grali, to... Kocham Middle East, kocham Middle East, kocham Middle East. To gówno, to nic by się nie zmieniło, dalej Nymo by nie trafiał w piłkę, dalej Abdulaziz prijumpowałby nas dalej, wszystko wyglądałoby tak samo, także no gramy, gramy, no mimo wszystko próbujemy wrócić do tego spotkania, teraz zagranie na corner, Nymo z odegraniem i będziemy mieli 2 do 1, więc fantastycznie pograna sytuacja, jeszcze Abdulaziz, Nymo z challenge'em i zobaczmy, mamy fajny 1v1, więc Nymo decyduje się na bumpa, gdzie rywal i tak musiał te prijumpować i piąteczka, siódemeczka, 2 do 1 będzie, no ale 2 minuty do końca spotkania. No dobrze wiemy, że dwie bramki to nie jest aż tak dużo, żeby wrócić do tego meczu, więc teraz zobaczcie, Nymo po drugiej stronie, podamy mu po ziemi. Kurwa, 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 on to prijumpował, ale jaka jest w ogóle logiczna decyzja, żeby to prijumpować? Ja już się odpaliłem, to już był koniec, już nie było cackania się. Pierwszy raz, No, by the way, pierwszy raz chyba tak na odcinku widzicie, że tak sobie typuję do zawodników, no i tutaj już jest kwas i omega 3, także no, forfejcik, dziękuję za granie z naszym zawodnikiem. Jeszcze rywal coś tam już naprawdę, zobaczcie moją reakcję.
Ja pierdolę, trafię samych Arabów.
Więc na dobitkę w moim teamie teraz Abdulaziz w enemy Nymo. No i chcę, żebyście znali zależność, że jeżeli macie zawodnika w enemy z Middle East, to przegrywacie, jeżeli macie w teamie, to podwójnie przegrywacie. To jest nieważne, kto to jest, bo zobaczcie, jak miałem zareagować na to, że Abdulaziz skoczył jako last man do tej piłki. Przecież to nie jest fizycznie możliwe, żebym do tego zrotował, więc fenomenalnie podjęta decyzja, panie Abdulu. A tymczasem, no co mogę więcej rzec, no tutaj mamy tak przebitą piłkę, moglibyśmy to zgarnąć na moje konto, gdyby nie fakt, że Abdulaziz... Tak, tak, witam, witam, a raczej żegnam, koniec, koniec, mam dość tego odcinka, naprawdę. XD, nice shotcik stapowany, szybkie wyjście i tak jak szybko kliknąłem forfeita, tak szybko kliknąłem leave, także dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka do końca. Ja pierdolę. Widzimy się następnym razem. Do następnego odcinka.